Dzień doberek, witam was bardzo serdecznie. To jest takie małe PSA, alert RCB z mojej strony. Chcę wam po prostu dać znać, jak będzie wyglądała sytuacja z livestreamami w najbliższym czasie na moim kanale. Część z was mogła już zobaczyć tutaj na zakładce społeczności na moim kanale zapowiedzi kolejnych livestreamów, które będą na moim kanale na DLive'ie. Tak jak mówiłem na początku tego roku, jest kilka gier, które zacząłem już dawno, dawno temu i wciąż z jakiegoś powodu nie dostreamowałem ich do końca, więc jedną z tych rzeczy, które pragnę podokańczać po tak długim czasie, to właśnie te livestreamy. Skoro udało się ruszyć już z historią TF2, udało się zrealizować ten duży odcinek, tak więc teraz postanowiłem, że przestawię biegi i weźmiemy się za livestreamy, tak żeby powykańczać te gry jedna po drugiej, żeby być tej upragnionej, bliżej tej upragnionej nirwany, tak jak ja wtedy to określiłem. Żeby na liście tam pod livestreamami, tak jak pokazywałem na tamtym filmie, żeby było po prostu Ace Attorney Online, no i ewentualnie w jakiejś tam nieokreślonej przyszłości jeszcze ten maraton GTA, o którym wspominałem. Ale póki co nie wyprzedzajmy faktów. Najpierw skończmy te trzy gry, które zacząłem, czyli Twierdzę Krzyżowiec, Portal 2 i BattleBlock Theater. A więc jaki będzie system? Bo tych streamów, jak sobie możecie wyobrazić, będzie dosyć sporo, a ja takowych normalnych wakacji mieć nie będę. Moje wakacje będą w tym roku trochę dziurawe, więc nie będę mógł tego organizować tak regularnie, więc ciężko tu będzie troszkę z planowaniem. A z drugiej strony nie chcę też robić zbyt dużo takich małych zapowiedzi, tak jak robiłem to dotychczas, bo zasypałbym wam wasz pasek subskrypcji i przy okazji mój kanał, bo musiałbym te filmy wrzucać i wywalać i tak dalej. Więc wykorzystam do tego zakładkę społeczności. Myślę, że będzie tutaj najlepiej po prostu planować kilka dni naprzód. Tak jak zrobiłem to właśnie dzisiaj. Dzisiaj około południa wrzuciłem plan na najbliższy tydzień tak naprawdę. Od środy do piątku będziecie mieli streamy z Twierdzy Krzyżowiec. Przynajmniej mam taką nadzieję, jeżeli wszystko pójdzie gładko, bo pamiętajcie, zawsze może wyskoczyć coś w ostatniej chwili. I jeżeli coś wyskoczy w ostatniej chwili, tak jak jest tutaj napisane, to również zwróćcie proszę uwagę na zakładkę społeczności na moim kanale. To jest właśnie tutaj, community. Jeżeli będą jakieś niespodziewane okoliczności, to tutaj będzie to napisane. Natomiast plany na najbliższe dni będę wrzucał w poniedziałki i piątki. Więc jeżeli w poniedziałek ani piątek każdego tygodnia mniej więcej do południa nie będzie żadnych informacji na najbliższe dni, to pewnie znaczy, że w najbliższych dniach nie będzie żadnego live streamu.
Mogą być jakieś losowe okoliczności, więc nie chcę planować tego aż tak bardzo naprzód. Jeżeli coś się będzie zmieniać, to właśnie myślę, że początek tygodnia i mniej więcej przed weekendem to będą najodpowiedniejsze momenty, żeby was informować o ewentualnych zmianach. No jeszcze jest kwestia Chaos Modów z GTA Vice City i San Andreas. Mówiłem wam, że zrobię ankietę, żebyście mogli zdecydować, którą z tych gier chcielibyście zobaczyć, ale postanowiłem, że skoro czekaliście na to tak długo, to mogę równie dobrze zrobić dwie. Nie będzie to gra na 100%, ale spróbuję przejść obie te gry z tymi modyfikacjami. I kiedy już to wszystko zrobimy, kiedy skończymy no tych 5 gier w sumie ze streamów, to znowu będzie przestawienie biegów i znowu skupię się na głównym kanale. Głównie na kolejnym odcinku historii TF2, ale może w międzyczasie uda się też zrealizować jakieś mniejsze takie one-shoty, które nie będą wymagały aż tak dużego nakładu pracy z mojej strony. A kiedy to zrobię, to w końcu będzie Nirvana i będę mógł skupić się na czymś nowym. Nie wiem jeszcze na czym, ale mam jakieś tam drobniejsze plany, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, więc zgodnie z planami to jest następny krok ku temu. Mam nadzieję, że będziemy mogli skończyć te live streamy i przejść do następnych rzeczy. A i mam nadzieję, że podczas tych streamów będziemy się bawić wyśmienicie, tak jak było to do tej pory. Tak więc zapraszam Was na nie bardzo serdecznie. Pamiętajcie, zakładka społeczności każdy piątek i każdy poniedziałek około południa. I to by było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem.